Говорит и показывает Москва.
Minister Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej Siergiej Ławrow pojawił się w Stanach Zjednoczonych, aby wziąć udział w Radzie Bezpieczeństwa ONZ. Szef rosyjskiego resortu spraw zagranicznych zabrał głos w trakcie debaty dotyczącej wojny w Ukrainie. Zdaniem ekspertów Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną, wystąpienie było idealną okazją do zaprezentowania propagandowego przekazu dotyczącego wojny dla odbiorców na całym świecie. W wystąpieniu nie zabrakło stwierdzeń, które jasno podkreślały, że to Stany Zjednoczone i kraje Zachodu odpowiedzialne są za wywołanie wojny. Siergiej Ławrow powtórzył także stałą narrację Kremla o rzekomej chęci uczestnictwa w negocjacjach pokojowych. Jednak te mają być prowadzone w taki sposób, aby, jak to określono, kijowski reżim nie mógł dalej funkcjonować. Zachęcamy do obejrzenia obszernych fragmentów wystąpienia ministra spraw zagranicznych Rosji.
Реальность состоит в том, что, несмотря на полный провал вооруженных сил Украины на поле боя, западные покровители киевского режима продолжают подталкивать его с маниакальной настойчивостью к продолжению бессмысленного военного противостояния.
Rzeczywistość jest taka, że pomimo całkowitej porażki sił zbrojnych Ukrainy na polu bitwy, zachodni patroni reżimu w Kijowie z maniakalnym uporem w dalszym ciągu namawiają go do kontynuowania bezsensownej konfrontacji militarnej.
Делается это под лживыми лозунгами о том, что крах режима Зеленского якобы представляет собой экзистенциальную угрозу для украинцев, которых Россия хочет поработить.
Odbywa się to pod fałszywymi hasłami, że upadek reżimu Wołodymyra Zełenskiego rzekomo stwarza egzystencjalne zagrożenie dla Ukraińców, których Rosja chce zniewolić.
Для тех, кто разбирался в генезисе украинского кризиса, очевидно, что в этих утверждениях нет ни капли правды.
Dla tych, którzy rozumieją genezę kryzysu ukraińskiego, oczywiste jest, że w tych zarzutach nie ma ani krzty prawdy.
Россия начала специальную военную операцию в феврале 2022 года не против Украины и не против украинского народа,
Rosja rozpoczęła w lutym 2022 roku specjalną operację wojskową nie przeciwko Ukrainie i nie przeciwko narodowi ukraińskiemu, z którym nadal łączą nas braterskie więzi.
с которым нас по-прежнему связывают братские узы.
To nie przypadek, że po 2014 roku
Не случайно после 2014 года на территории России нашли спасение почти 7 миллионов украинцев.
prawie 7 milionów Ukraińców znalazło zbawienie w Rosji.
Мы вынуждены были начать военную операцию против взорвавшегося от ощущения своей безнаказанности преступного режима, не пожелавшего, несмотря на наши многочисленные, многолетние усилия, отказаться от войны против своих же граждан на юге и юго-востоке Украины и политики тотальной дискриминации русскоязычных украинцев, которых в этой стране по-прежнему Большинство.
Zostaliśmy zmuszeni do rozpoczęcia operacji wojskowej przeciwko przestępczemu reżimowi, który za bardzo odszedł od poczucia bezkarności, który mimo naszych licznych wieloletnich wysiłków nie chciał porzucić wojny z własnymi obywatelami na południu i południowym wschodzie Ukrainy i politykę całkowitej dyskryminacji rosyjskojęzycznych Ukraińców, którzy w tym kraju stanowią wciąż większość.
Европейцам, и я сейчас обращаюсь к их здравомыслящей части, пора, наверное, очнуться и понять, что при помощи режима Зеленского США не только ведут войну против России, но и решают стратегическую задачу резкого ослабления Европы как экономического конкурента.
Chyba już czas, aby Europejczycy, zwracam się do ich rozsądnej części, obudzili się i zrozumieli, że przy pomocy reżimu Zełenskiego Stany Zjednoczone nie tylko prowadzą wojnę z Rosją, ale także rozwiązują strategiczne zadanie gwałtownego osłabienia Europy jako konkurenta gospodarczego.
Вашингтон подорвал ее энергетическую безопасность, спровоцировав опасные кризисные тенденции в европейской экономике и в социальной сфере.
Waszyngton podważył swoje bezpieczeństwo energetyczne, wywołując niebezpieczne tendencje kryzysowe w europejskiej gospodarce i sferze społecznej.
Даже не буду заострять тему террористических актов на трубопроводах «Северные потоки».
Nie będę się nawet skupiał na temacie ataków terrorystycznych na rurociągi Nord Stream. Stany Zjednoczone stanowczo blokują wszelkie próby przeprowadzenia uczciwego śledztwa międzynarodowego,
США намертво блокируют любые попытки провести честное международное расследование, а нынешние европейские лидеры, прежде всего в Германии, покорно молчат, смирившись с публичным унижением.
a obecni przywódcy europejscy, zwłaszcza w Niemczech, posłusznie milczą, pogodzeni z publicznym upokorzeniem.
При этом большинство членов Евросоюза продолжает послушно выполнять приказы Вашингтона о поставках все новых партий оружия Киеву, опустошая свои арсеналы, которые, конечно же, будут восполнены закупками продукции американского военно-промышленного комплекса.
Jednocześnie większość członków Unii Europejskiej w dalszym ciągu posłusznie realizuje rozkazy Waszyngtonu dotyczące dostaw do Kijowa coraz większej ilości broni, opróżniając swoje arsenały, które oczywiście będą uzupełniane zakupami produktów amerykańskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego.
На это европейцев заставят найти деньги.
Europejczycy będą zmuszeni znaleźć na to pieniądze.
Безумная многолетняя накачка вооружением полностью коррумпированного режима Зеленского имеет еще одно опаснейшее измерение.
Szalone wieloletnie pompowanie broni w całkowicie skorumpowany reżim Zełenskiego ma także inny, bardzo niebezpieczny wymiar.
В стремлении максимально нажиться на конфликте ответственные лица в Киеве просто перепродают часть поставленного Западом оружия на черном рынке.
Chcąc wyciągnąć jak najwięcej korzyści z konfliktu, rządzący w Kijowie po prostu odsprzedają na czarnym rynku część broni dostarczanej przez Zachód.
В Даркнете можно найти достаточно подобных объявлений.
W darknecie można znaleźć sporo podobnych reklam.
Сложно представить, что это происходит без ведома и участия западных дельцов, ведь, как говорится, рука руку моет.
Trudno sobie wyobrazić, że dzieje się to bez wiedzy i udziału zachodnich biznesmenów, bo ręka myje ręce.
Один из последних примеров – это переданные Киеву американские винтовки М-16, которые любой желающий может купить по объявлению в сети за криптовалюту.
Jednym z najnowszych przykładów są przekazane do Kijowa amerykańskie karabiny M16, które każdy może kupić za kryptowalutę poprzez ogłoszenie w internecie.
И, безусловно, такой ситуацией пользуются террористические группировки.
Oczywiście grupy terrorystyczne wykorzystują tę sytuację.
Оружие попадает в их руки, расползается по Африке, Ближнему Востоку и даже Латинской Америке, что еще больше раскачивает без того нестабильные регионы мира.
Broń wpada w ich ręce i rozprzestrzenia się po Afryce, Bliskim Wschodzie i Ameryce Łacińskiej, jeszcze bardziej wstrząsając i tak już niestabilnymi regionami świata.
Эта скандальная ситуация достигла таких масштабов, что замалчивать ее уже не получается.
Ta skandaliczna sytuacja osiągnęła takie rozmiary, że nie da się jej już zatuszować.
Даже Соединенным Штатам пришлось официально признать проблему, и в недавнем докладе Пентагона говорится об утечке оружия, предназначенного для вооруженных сил Украины на сумму, превышающую 1 миллиард долларов.
Nawet USA musiały oficjalnie przyznać się do problemu. Z niedawnego raportu Pentagonu wynika, że wyciekła broń przeznaczona dla ukraińskich sił zbrojnych o wartości ponad 1 miliarda dolarów.
Но я уверен, это скромная оценка.
Jestem pewien, że to ostrożne szacunki.
40 тысяч единиц вооружения, включая дроны и гранатометы, просто не успели учесть, так как инвентарных описей не велось.
40 tysięcy sztuk broni, w tym drony i granatniki, po prostu nie miało czasu na wzięcie pod uwagę, ponieważ nie prowadzono inwentarzy.
Сейчас американские проверяющие, как я понимаю, поехали в Киев
Jak rozumiem, amerykańscy inspektorzy udali się obecnie do Kijowa, aby na miejscu sprawdzić, jak się sprawy mają. Życzymy im sukcesu.
посмотреть на месте, как обстоят дела. Желаем им успеха.
Господин председатель, мы уже не раз слышали и, наверное, услышим сегодня от наших западных коллег лукавый тезис, сводящийся к тому, что если Россия прекратит воевать, война закончится.
Nieraz słyszeliśmy i zapewne dzisiaj usłyszymy od naszych zachodnich kolegów podstępną tezę, która sprowadza się do tego, że jeśli Rosja przestanie walczyć, wojna się skończy, a jeśli Ukraina przestanie walczyć, skończy się Ukraina.
А если воевать прекратит Украина, закончится Украина. В высших эшелонах США договорились даже до того, что вслед за этим Россия нападет на Прибалтику, Польшу, Финляндию.
Najwyższe szczeble Stanów Zjednoczonych zgodziły się nawet, że po tym Rosja zaatakuje Polskę, państwa bałtyckie i Finlandię.
Чего только не придумаешь в надежде выбить деньги из Конгресса и европейских парламентов, убеждая их в необходимости безостановочно и далее помогать Украине в ущерб своим гражданам до последнего доллара и последнего евро.
Nie można nic wymyślić w nadziei na wyłudzenie pieniędzy od Kongresu i parlamentów europejskich, przekonując je o konieczności nieustannej pomocy Ukrainie ze szkodą dla jej obywateli do ostatniego dolara i euro.
Требуя от России прекратить специальную военную операцию, они прекрасно понимают, что если бы это вдруг произошло, то киевский режим, зализав раны, продолжил бы курс на истребление всего русского и существовавшей на этой земле веками русской культурной, исторической и религиозной идентичности.
Domagając się od Rosji zaprzestania specjalnej operacji wojskowej, doskonale rozumieją, że gdyby tak się nagle stało, reżim w Kijowie, wylizawszy rany, kontynuowałby proces eksterminacji wszystkiego, co rosyjskie i istniejącej na tym rosyjskiej tożsamości kulturowej, historycznej i religijnej.
Режим Зеленского и дальше продвигал бы чуждый для большинства населения махровый человеконенавистнический национализм, героизировал бы тех, кто вместе с нацистами уничтожал в годы Второй мировой войны сотни тысяч евреев, цыган, русских, поляков, украинцев.
Reżim Zełenskiego będzie w dalszym ciągu propagował skrajny mizantropijny nacjonalizm. Obcy większości społeczeństwa, gloryfikując tych, którzy wraz z nazistami wymordowali setki tysięcy Żydów, Cyganów, Rosjan, Polaków i Ukraińców
Укреплялась бы диктатура, продолжалась борьба с оппозицией и любыми
podczas II wojny światowej. Wzmocni się dyktatura, będzie kontynuowana walka z opozycją i wszelkim sprzeciwem, zwiększą się szeregi więźniów politycznych, a zachodnie demokracje nadal patrzyłyby na to, co się dzieje przez palce i zachowywałyby milczenie z aprobatą.
множились ряды политзаключенных, а западные демократии стали бы все так же смотреть на происходящее сквозь пальцы и одобрительно помалкивать. Как они это делают сейчас, даже после того, как американский гражданин, журналист Гонсало Лира был до смерти замучен в застенках Службы безопасности Украины за то, что публиковал критические по отношению к режиму Зеленского объективные материалы.
Jak to robią teraz, nawet po tym, jak obywatel amerykański, dziennikarz Gonzalo Lira, został zamęczony na śmierć w lochach Służby Bezpieczeństwa Ukrainy za publikowanie obiektywnych materiałów krytycznych wobec reżimu Zełenskiego.
Кто-то на Западе, особенно в США, сказал хоть слово по этому поводу, имею в виду официальных лиц?
Czy ktoś na Zachodzie, szczególnie w USA, powiedział coś na ten temat, mam na myśli urzędników? Nie.
Нет. И сегодня западные делегации представители киевского режима вряд ли найдут в себе мужество хоть как-то прокомментировать это очередное вопиющее преступление Зеленского и его.
A dzisiaj zachodnie delegacje i przedstawiciele reżimu w Kijowie raczej nie znajdą odwagi, aby przynajmniej w jakiś sposób skomentować tę najnowszą rażącą zbrodnię Zełenskiego i jego kliki.
Вместо этого мы по-прежнему слышим голоса о российской агрессии, заявления о неизменности поддержки киевского режима.
Zamiast tego w dalszym ciągu słyszymy głosy o rosyjskiej agresji i zapewnienia o niezachwianym wsparciu dla reżimu w Kijowie.
Лживость и трусость его покровителей ярко проявились в подлой инсценировке в апреле 2022 года в Буче.
Oszustwo i tchórzostwo jego patronów zostało wyraźnie ukazane w haniebnej inscenizacji z kwietnia 2022 roku w Buczy.
Наши многочисленные требования предоставить хотя бы имена тех, кто якобы был убит тогда российскими военнослужащими, остаются без Какой-либо реакции.
Nasze liczne żądania podania przynajmniej nazwisk tych, którzy rzekomo zginęli z rąk rosyjskich żołnierzy, pozostają bez odpowiedzi.
Не раз лично обращался на эту тему к генеральному секретарю, но безрезультатно.
Osobiście wielokrotnie zwracałem się w tej sprawie do sekretarza generalnego ONZ, ale bezskutecznie.
Судя по всему, ему просто не позволяют даже пытаться установить истину, изобличающую западных кукловодов.
Najwyraźniej po prostu nie wolno mu nawet próbować ustalić prawdy demaskującej zachodnich władców marionetek.
А что произошло бы, если воевать прекратит Ukraina?
Co się stanie, jeśli Ukraina przestanie walczyć?
Свои жизни точно сохранят сотни тысяч тех, кого сегодня киевская власть пытается отловить как скот на улицах, в барах, храмах и в качестве пушечного мяса бросить погибать за западные геополитические интересы и, как говорят, за демократические ценности.
Setki tysięcy tych, których dziś władze Kijowa próbują łapać jak bydło na ulicach, w barach i kościołach oraz jako mięso armatnie, zostanie pozostawionych na śmierć za zachodnie interesy geopolityczne i, jak mówią, za wartości demokratyczne.
Интересов украинского народа в войне против России как не было, так и нет.
W wojnie z Rosją nie było żadnego interesu narodu ukraińskiego.
Есть только интересы англосаксов, их подручных и преступной, прогнившей киевской верхушки, которая повязана с Западом ответной руку и которая боится, что ее сметут на следующий день после окончания войны.
Są tylko interesy anglosasów, ich popleczników i przestępczej, zgniłej elity Kijowa, powiązanej z Zachodem wzajemną odpowiedzialnością i obawiającej się, że zostanie zmieciona dzień po zakończeniu wojny.
Они вместе саботировали Минские соглашения, вместе растоптали шанс в апреле 2022 года, когда США и Великобритания запретили Киеву заключать мирный договор.
Razem sabotowali porozumienia mińskie i wspólnie zaprzepaścili szansę w kwietniu 2022 roku, kiedy Stany Zjednoczone i Wielka Brytania zakazały Kijowowi zawarcia traktatu pokojowego.
Не хотят они мира и сегодня, несмотря на то, что киевский режим выживает только благодаря западным подачкам, и это признают даже его говорящие головы.
Nie chcą dziś pokoju, mimo że reżim w Kijowie przetrwa tylko dzięki zachodnim zasiłkom. Przyznają to nawet jego gadające głowy.
Большинство жителей Украины начинают понимать, кто их подлинный враг и кто долгие годы морочил им голову, пугая Россию, насаждая ложь о нашей стране и отменяя нашу общую историю.
Większość Ukraińców zaczyna rozumieć, kto jest ich prawdziwym wrogiem i kto od wielu lat ich oszukuje, strasząc Rosją, rozsiewając kłamstwa na temat naszego kraju i unieważniając naszą wspólną historię.
Изменения в сознании украинцев отчетливо видны, например, в соцсетях.
Zmiany w świadomości Ukraińców są wyraźnie widoczne na portalach społecznościowych.
Несмотря на жесточайшую цензуру, пробивается правда о том, как живут в Крыму и на недавно воссоединившихся с Россией других территориях.
Pomimo najostrzejszej cenzury na jaw wychodzi prawda o tym, jak żyją na Krymie i innych terytoriach, które niedawno połączyły się z Rosją.
Вопреки предсказаниям киевских пропагандистов, русские и украинцы, да и другие национальности живут там в мире и согласии.
Wbrew przewidywaniom kijowskich propagandystów, Rosjanie, Ukraińcy i inne narodowości żyją tam w pokoju i harmonii.
Новая власть решает проблемы людей, улучшает их жизнь, развивает инфраструктуру и не думает о том, как набить собственные карманы.
Nowy rząd rozwiązuje problemy ludzi, poprawia ich życie, rozwija infrastrukturę i nie myśli o tym, jak napełnić własne kieszenie.
Контраст настолько очевиден, что отрицать его бесполезно.
Kontrast jest tak oczywisty, że nie ma co temu zaprzeczać, dlatego na Ukrainie i na Zachodzie wszelkimi sposobami starają się zagłuszyć tę informację, tę prawdę.
Поэтому на Украине и на Западе любыми способами пытаются эту информацию, эту правду замолчать. Она для них крайне опасна, поскольку показывает, как могут и должны жить россияне и украинцы в условиях, когда Западу не позволяют вмешиваться в отношения двух братских народов и по старой колонизаторской методичке натравливать их друг на друга.
Jest to dla nich niezwykle niebezpieczne, bo pokazuje, jak Rosjanie i Ukraińcy mogą i powinni żyć w warunkach, gdy Zachodowi nie wolno ingerować w stosunki dwóch bratnich narodów i zgodnie ze starą metodologią kolonialną ustawiać je przeciwko sobie.
И именно так, как и положено братьям и добрым соседям, они и будут жить после реализации целей специальной военной операции, будь то военным или мирным путем.
I dokładnie tak, jak przystało na braci i dobrych sąsiadów, po zrealizowaniu celów specjalnej operacji wojskowej, czy to militarnej, czy pokojowej, będą żyć.
Напомню, что мы никогда не отказывались от последнего и всегда сохраняли готовность к переговорам.
Przypomnę, że nigdy nie porzuciliśmy tego drugiego i zawsze byliśmy gotowi do negocjacji.
К переговорам не о том, как сохранить у власти главарей киевского режима и потакать их фантазиям, а о преодолении наследия разрушительного
Negocjacje nie dotyczą tego, jak utrzymać przywódców reżimu kijowskiego przy władzy i spełniać ich fantazje, ale przezwyciężyć dziedzictwo niszczycielskiej dziesięcioletniej grabieży kraju i przemocy wobec jego narodu.
десятилетнего разграбления страны и насилия над ее народом, об устранении причин трагической для Украины ситуации.
Wyeliminować przyczyny tragicznej sytuacji dla Ukrainy.
Все иные якобы мирные планы, платформы, формулы, с которыми по-прежнему тщетно носятся киевский режим и его хозяева, к миру не имеют никакого отношения и служат лишь прикрытием для продолжения войны и выкачивания денег из западных налогоплательщиков.
Wszystkie inne rzekomo pokojowe plany, platformy i formuły, którymi reżim kijowski i jego władcy wciąż bezskutecznie krążą, nie mają nic wspólnego z pokojem i służą jedynie jako przykrywka dla kontynuowania wojny i wypompowywania pieniędzy z zachodnich podatników.
Печально, что секретариат ООН рискует своей репутацией, участвуя в абсолютно сюрреалистичном так называемом копенгагенском формате.
To smutne, że sekretariat ONZ ryzykuje swoją reputację, uczestnicząc w absolutnie surrealistycznym formacie kopenhaskim.
Все эти формулы путь в никуда.
Wszystkie te formuły to droga donikąd.
И чем раньше в Вашингтоне, Лондоне, Париже, Брюсселе это осознают, тем лучше будет и для Украины, и для Запада, которому крестовый поход против Украины уже создал очевидные репутационные и экзистенциальные риски.
I im szybciej Waszyngton, Londyn, Paryż i Bruksela zdadzą sobie z tego sprawę, tym lepiej będzie zarówno dla Ukrainy, jak i Zachodu, dla którego krucjata przeciwko Rosji stworzyła już oczywiste ryzyko reputacyjne i egzystencjalne.
Советую к этому внимательно прислушаться, пока еще есть время.
Radzę ci uważnie tego wysłuchać, póki jest jeszcze czas.
Na Ukrainie nie milknie dyskusja dotycząca nowych przepisów mobilizacyjnych. Siły zbrojne Ukrainy poinformowały prezydenta Wołodymyra Zełenskiego i rząd Denysa Szmyhala o potrzebie zrekrutowania blisko 500 000 osób. Jest to potrzebne, aby móc nadal prowadzić wojnę z Federacją Rosyjską. Sprawa mobilizacji wywołuje jednak ogromne emocje wśród społeczeństwa, jak i polityków. Posłowie Rady Najwyższej Ukrainy od kilkunastu tygodni pracują nad nowymi przepisami, stale wprowadzając zmiany w projekcie, a często wręcz go blokując. Spór nabrał tak ogromnego rozgłosu, że swoich komentarzy udzielają również weterani i zasłużeni w walce żołnierze. Jedną z osób, która postanowiła wyrazić swoje zdanie na temat przepisów mobilizacyjnych, jest Maksym Żorin. Były dowódca legendarnego pułku Azow, a obecnie zastępca dowódcy III Samodzielnej Brygady Szturmowej, odniósł się do projektu określającego warunki, w jakich można powołać obywateli do wojska. Wojskowy otwarcie stwierdził, że jego zdaniem należy doprowadzić do sytuacji, w której mobilizowani będą także przedstawiciele elit, między innymi politycy, celebryci i ich dzieci.
Aby pobudzić społeczeństwo, wypadałoby, aby do wojska wstąpili ci, którzy uważają się za elitę. Nie wszystkich za takich uważam, ale schrzanili sprawę i tak o sobie myślą. Publiczne osobistości, celebryci, deputowani ludowi, wszyscy ci, których ludzie widzą przed sobą. Mogliby pójść jako przykład do wojska lub niech pójdą ich dzieci. Można pójść w drugą stronę i wskazać tych, którzy nie są absolutnie przydatni na swoich stanowiskach politycznych. Uważam, że dziś nawet w Radzie Najwyższej wstyd mi czasem patrzeć, co robią poszczególni posłowie. To naprawdę zamienia się w cyrk. Ukraińcy oglądają jakiś program dla osób upośledzonych umysłowo.
Zdaniem Maksyma Żorina kolejnym elementem, który należy wypracować w przypadku nowych przepisów mobilizacyjnych, to przekonanie społeczeństwa o potrzebie obrony i uczestnictwa w wojnie. Wojskowy przypomniał, że w czasach II wojny światowej wstydem było, jeśli nie zgłosiło się do walki i unikało trafienia na front. Wówczas bardzo często było to traktowane jako hańba dla takiej osoby. Kilka godzin wcześniej w sieci pojawił się wywiad prezydenta Wołodymyra Zełenskiego z brytyjskim kanałem publicznym Kanał 4. Prezydent Ukrainy stwierdził w nim, że do dnia dzisiejszego nie usłyszał od wojska szczegółowych wyjaśnień, dlaczego mobilizacja powinna objąć aż 500 tysięcy osób.
Życie jest numerem jeden. Jest priorytetem. Druga sprawa to odpowiednie działania i odpowiednie operacje. Do dzisiaj nie widziałem wystarczająco jasnych szczegółów, aby stwierdzić, że należy zmobilizować 500 000 obywateli.
Według prezydenta Zełenskiego bardzo poważnie należy podejść do kwestii finansowania wojska. Powołanie blisko 500 000 osób oznacza znaczący wzrost kosztów funkcjonowania armii, a ta finansowana jest wyłącznie ze środków własnych, bez pomocy krajów zachodnich.